Dzień dobry, kochani, Joanna Radwan. <laughs> Chciałam powiedzieć wielkie tak, a teraz już pełnia duszy. Witam Cię na moim kanale na YouTubie, na którym dzielę się sposobem, w jaki dusza operuje tutaj ze mną moim światem, kochani. Teraz w takiej pozycji trochę bardziej ugruntowanej, kiedy czuję, jak zadziewa się we mnie człowieczeństwo, jak dusza wraca tutaj do człowieczeństwa. Jest to o tyle ciekawy etap, kochani, i pragnę o tym powiedzieć, bo duchowość tutaj często zaprasza do takich miejsc, w których poprzez zanurzanie się w taki rodzaj nicości czy oderwania od rzeczywistości popadamy w rozpacz. Więc, kochani, jest taki etap z duszą, kiedy byliśmy w takim jakby, w takiej fazie układania się ze sobą, procesowania różnych rzeczy. Dochodzi się do takiego miejsca, w którym dusza chce zebrać jakby tą energię, którą przepracowała, w materię. Jest to jeden z ważnych etapów, uważam, potrzebnych do tego, żeby przyjąć i zrozumieć, jak pracuje energia. Bo czasami jest tak, że dążymy do jakiegoś ideału duchowego lub dostajemy bardzo wysokie energetyczne przekazy z naszego wszechświata. Mamy świadomość siebie, kosmiczną świadomość siebie. Jednak nasze życie ludzkie, nasze życie materialne w ogóle nie odpowiada temu, co tak naprawdę w sercu pragniemy. A to przecież przez nas ta energia pracuje, przez nas ona potrzebuje się przejawić. I mówię to ze swojego doświadczenia, bo zatracałam się właśnie w takich miejscach wiele razy, po to, żeby teraz usiąść i Ci o tym opowiedzieć, jak to pracuje we mnie, jak sobie to ułożyłam w sobie, jak zaczęłam pojmować, jak funkcjonuje tutaj to wszystko. No więc, kochani, jest taki etap, w którym trzeba autentycznie usiąść ze swoim życiem, zobaczyć, czy ono wygląda tak, jak chcę, żeby wyglądało, czy rzeczywiście manifestacje tutaj pracują dla mnie, czy materia ze mną współpracuje. Bo jeśli tak nie jest, oznacza to, że jest to czas, żeby pozwolić sobie zanurzyć się w kształtowanie swojej rzeczywistości, czyli w materializację. Ego tutaj może doświadczać oporu związanego z takimi programami, które mówią, że jeśli wejdę w świat materii, w świat kreacji, to dusza mnie zostawi, albo lęk przed tym, że zatracę się w tym świecie materii i tak dalej, i tak dalej.
Więc kochani, jest to podróż, w której uczymy się cyklicznie, uczymy się jej stopniowo w miarę jak decydujemy się na pewien etap wcielania tej energii w życie, czyli konstruowania tutaj sobie swojej ścieżki, tworzenia jakiegoś biznesu, jakiegoś projektu, realizacji. I tutaj potrzebne, potrzebna jest decyzja, potrzebne jest bycie w ciele, ugruntowanie w sobie i też oddanie się prowadzeniu. Kiedy jesteśmy, kochani, w takiej fazie, kiedy dusza zabiera nas do takiego momentu, warte, warto, je, warto jest pamiętać, co tak naprawdę się z nami dzieje. Dlatego, że możemy tutaj doświadczyć bardzo ciekawego zjawiska przepływu, kiedy rzeczywiście to nasze ciało staje się wykonawcą tego planu. Więc na, zadziewa się wówczas materializacja przez nas samych. Więc takie zaproszenie, kochani, do tego, żeby wylądować w pewnym etapie życia, autentycznie zobaczyć, gdzie jesteśmy, jak wygląda nasze wewnętrzne, wewnętrzne samopoczucie z tym, co tak naprawdę mamy w tym świecie fizycznie, materialnie. Jak się z tym czujemy? Czy jesteśmy z tego zadowoleni, czy poznajemy siebie w tym, czy dobrze się czujemy w tej naszej materii, którą tworzymy. Czy ona z nami współpracuje? Czy coś nam ciągle może nie pasuje i o co tutaj tak naprawdę chodzi. Więc jest to dla ego, kochani, jest to trudne, dla duchowego ego, tego konstruktów ego duchowych, starych konstruktów, które się rozpadają, ego, które chce trzymać się jakiejś ścieżki oświecenia oderwanej od rzeczywistości. Czyli gdzieś to jest tam jakby, jest tutaj w centrum człowiek, jest tutaj twoje ciało i wokół tego tworzą się różne konstrukty, których się trzymamy, bo nie chcemy wejść do tego ciała, zjednoczyć się z nim. Więc żeby doświadczyć tego przepływu w materii, potrzebujemy usiąść z naszym ciałem, usiąść w swoim ciele i zobaczyć autentycznie, jak wygląda nasze życie. Więc możemy doświadczać tutaj takiej niewygody, oporu, możemy doświadczać takich stanów, kiedy docieramy się jakby ze sobą, czyli kiedy energia decyduje się materializować. Potrzebujemy tutaj przejść przez te fazy tak zwanego tarcia, które też doświadczamy równolegle na różnych etapach. Więc jest tutaj, jest tutaj, kochani, takie zaproszenie do wejścia w to ciało, do realizacji tego, co tam w nas siedzi, dlatego że ten potencjał energetyczny, on cały czas krąży wokół nas. To jest energia, która nieustannie w nas pracuje, więc jeśli nie damy sobie jakby takiego miejsca na tą materializację, Wówczas nasza podświadomość nie, nie zakoduje tego, jak te manifestacje zadziałają, więc nie rozpoznamy tego, w jaki sposób tworzymy tutaj rzeczywistość. Więc jeśli nie potrafimy, jeśli nie znajdziemy, kochani, w sobie takiego miejsca, w którym rzeczywiście rozpoznamy, że materializacja, która jest w nas, zadziewa się w świecie zewnętrznym, nasza podświadomość tutaj nie będzie jakby zachęcona do tego, żeby dalej iść do przodu. Więc możemy czuć tutaj takie zmęczenie życiem, zmęczenie procesem, niechęć do dalszej wewnętrznej pracy. Jest to, kochani, właśnie takie miejsce, w którym potrzebujemy usiąść i zaufać swoim talentom i pozwolić na tą materializację, czyli naprawdę całkowicie wejść w to życie człowieka, którym jesteś, bo to twoje ego służy tutaj twojej duszy. Więc kiedy pozwolimy sobie na ten etap i zobaczymy, jak manifestacje pracują dla nas, jak to się w nas zadziewa, jak to w nas pracuje, zaufamy temu, zaangażujemy się w ten proces, nasza podświadomość zakoduje wtedy, że tak, że to działa, że rzeczywiście to jest prawdziwe, że manifestacje działają, że to zaczyna płynąć. Wówczas dostaniemy tutaj zachętę do dalszej pracy w rozwoju. I trzeba tutaj sobie też tak monitorować równolegle, gdzie te konstrukty starej duchowości odpadają od nas, dlatego że, że możemy wchodzić w takie miejsca, które będą nas odciągać jakby od naszego życia, kiedy to nasze życie jest wynikiem naszej duchowej pracy. Więc tutaj już, kochani, to jest taki etap z duszą, kiedy jest zgoda na to życie, jakim jest. I to jest, to jest dosyć ciekawe, jak mówić o takich ezoterycznych treściach, kochani, więc kiedy rzeczywiście doświadczamy takiego stanu i mamy świadomość tego, że to wszystko dzieje się dla wyższego dobra, że jesteśmy tutaj rękami Boga w tym naszym polu materii, w tym, na tej planecie Ziemia, paradoksalnie dzieje się tak, że doświadczamy głębszego połączenia z duszą i z tym przepływem. Więc na pewnych etapach popracuje właśnie ta energia materializacji, tworzymy tutaj projekty, aż dojdziemy do kolejnego jakby poziomu z duszą, w którym dostaniemy jeszcze głębsze połączenie z duszą i z tym przepływem i jakby tutaj jeszcze większą lekkość w tym kreowaniu naszego życia. Tak to jest zapisane w takim schemacie, jak pracuje tutaj energia, w jaki sposób zadziewa się to życie w nas. Więc zaproszenie do tego zaufania, do wejścia w ten przepływ i do zaufania, że jesteś prowadzony, że jesteś prowadzona, do zaangażowania się w swoje życie, do pamięci tego, co, jak to się dzieje dla wyższego dobra. Mówiąc tak prościej, do wejścia w tą grę. <laughs> Do wejścia w tą grę i zobaczenia, jak tutaj twoja energia pracuje.
To jest czasami, to jest, to jest bardzo ciekawy, kochani, etap, bo to jest taki etap, w którym rzeczywiście chwilowo możemy zatracić taki jakby szerszy plan tego, co się dzieje. Wchodzimy w człowieka, badamy, jak to tutaj funkcjonuje, wchodzimy znowu w, niby w to w stare, jednak po to, żeby to rozbić, żeby, żeby przerobić tą energię podświadomości, tą energię, po której tutaj chodzimy, żeby rozbić te tutaj mury energetycznie i żeby przez to życie tutaj, przez nasze ciało wypowiedzieć to, co mamy do wypowiedzenia. Więc tutaj w ten sposób, kochani, właśnie dzieje się to zaufanie nieznanemu, czyli wchodzimy w taki nowy obszar jakby doświadczania życia, wchodzimy w nowy obszar doświadczenia siebie samych, ufamy tej energii, która przez nas przepływa i idziemy z tym do przodu. Badamy sobie, jak to, jak to się rozbija, bo tutaj się tak naprawdę dusza, która chce się zjednoczyć, kochani, z ciałem, ona potrzebuje na tym poziomie tutaj wejść w to człowieczeństwo. Więc możemy doświadczać różnych wysokich stanów z duszą tylko po to, żeby dostać tutaj tą moc, żeby przypomnieć sobie, jakie jest, jakie jest nasze zadanie tutaj, o co tutaj tak naprawdę chodzi, badać swój świat, wszechświat nieustannie, po to, żeby mieć tą siłę wylądować w tym człowieczeństwie tutaj, odkryć tutaj siebie, zobaczyć, jak to pracuje w energii, w świecie myśli, emocji, uczuć, kreacji, tworzenia, bycia. Jak, to na, jak ta nasza energia pracuje w tym świecie. I tutaj odzyskujemy połączenie z radością życia, odzyskujemy połączenie z naszym ciałem, odzyskujemy połączenie z tym przepływem i zaczynamy widzieć, jak to tutaj jest materializowane, jak ten nasz świat wewnętrzny odzwierciedla to, co jest na zewnątrz. Potrzebujemy tutaj przechodzić te etapy, potrzebujemy tego doświadczać, poniekąd też dlatego, żeby mieć jakieś zajęcie, kochani. Dlatego, że nasz umysł jest nieustannie aktywny. Umysł, kochani, obudzony, umysł jest aktywny, więc dusza potrzebuje tutaj zbudować sobie dużo rzeczy, żeby zająć ten umysł czymś, żeby zająć się różnymi projektami, żeby mogła tą energię tutaj, tak takim prostym językiem Ci wyłożę, żeby mogła tą energię tutaj na ziemi wcielić. Dlatego też mm, duchowe, przebudzone istoty są tak aktywnymi istotami, nieustannie coś przepracowują w sobie, nieustannie biorą w czymś udział, jeśli takie jest ich zadanie, żeby tutaj aktywnie żyć. Po to, żeby mieć tutaj po prostu zajęcie, żeby umysł, który jest naturalnie obudzony, miał tutaj po prostu zajęcie. A rodzaj tego zajęcia, czyli sposoby, w jaki tutaj decydujemy się tą energię wykorzystać w naszym życiu, to już zależy od naszych indywidualnych potrzeb, tego, w jaki sposób tutaj energia z nami współpracuje, w jaki sposób my współpracujemy z energią, jak ścieżka nas prowadzi, więc to już jest indywidualna kwestia W jaki sposób ten potencjał energetyczny chcemy wykorzystać. Jednak warto pamiętać i w takiej lekkości sobie przypominać, że tak naprawdę właśnie tutaj o to chodzi, żeby mieć jakieś zajęcie, żeby się czymś zająć, żeby to po prostu w nas pracowało i żeby poznać w tym taką głębię stwarzania. Więc takim językiem trochę poetyckim, trochę ezoterycznym być może to pomoże Tobie zrozumieć, o co tak naprawdę tutaj chodzi, kiedy stajesz się tą aktywną istotą, tym aktywnym uczestnikiem życia, przebudzonym uczestnikiem życia, który wybiera już budować na tym, co już zostawione, co już takie przepracowane, co już takie rozpoznane, budować na tym to nowe, to nowe, nieznane i wchodzić do tego nowego, nieznanego, poznawać siebie w tym, decydować, że każdy dzień, każdy dzień będzie tą nową przygodą, którą decydujesz się odkrywać i w jaki sposób chcesz ją odkrywać, w jaki sposób poruszasz się w tej energii, w tych kwantowościach swojego przebudzonego umysłu, w jaki sposób tutaj kreujesz. Jest to ciekawa przygoda. Jest to podróż pełna różnych nowych drzwi, niespodzianek. Podróż już na pewnym etapie, w którym człowiek tak ląduje w sobie i decyduje się na pełne zaangażowanie w życie, pełne zaangażowanie w to nowe, kiedy siedzi na tym, co już zostało uzdrowione, co jest w trakcie uzdrawiania, co jeszcze być może przed tobą, co dusza pokazuje lub czego jeszcze nie pokazuje. Takie zaproszenie do zanurzenia się w swoim człowieczeństwie, w swojej przygodzie, w swoim wewnętrznym wszechświecie. Kochani, osoba przebudzona, człowiek przebudzony jest to istota, która żyje w swoim własnym wszechświecie, która buduje jakby swój świat i on jest dostępny tylko dla niej. Może on zarezonować z istotami, które też są przebudzone, które też patrzą na świat inaczej. Jednak co jest też fenomenem dla człowieka przebudzonego, może on znaleźć takie tak zwane flow z każdym innym człowiekiem. Czyli nie musi to być istota przebudzona, czyli świadomy człowiek. Mogą to być ludzie, którzy w ogóle nie doświadczają takiego sposobu życia. Zakładając, że nie doświadczają, bo to też jest zawsze nasza percepcja, co myślimy o innych, bo to nigdy nie jest tak, kochani, jak myślimy o innych. Możemy oczywiście kierować jakąś, jakiś rodzaj weryfikacji poprzez to, z jakimi ludźmi się spotykamy i jakim, w jakim otoczeniu przebywamy. Energetycznie jesteśmy wrażliwi na to, z kim przebywamy i w jakich energiach przebywamy. Jednak to, co tak naprawdę siedzi głęboko w duszy, to jest zagadka. A osoba przebudzona, która ma taką jakby, jak to powiedzieć, Elastyczność, żeby poruszać się w wielu energiach jednocześnie, potrafi czerpać radość z każdego spotkania. Z, ze spotkania z każdym człowiekiem, niezależnie od tego, czy jak się tam nazywa i jak sobie tam te nakładki umysł wytworzył, po prostu każdy jest bratem i siostrą i na każdego można tak spojrzeć. Oczywiście też budując swoje granice w oparciu o to, jak poznajesz siebie. Jeszcze tutaj dodam kilka słów, kochani, odnośnie granic, bo to też jest ciekawe. Czasami badamy sobie taki rodzaj mm, granic w relacjach i często słyszę takie pytania, sama sobie też odkrywałam te miejsca w sobie. Gdzie jest tak naprawdę granica, czyli gdzie jest to miejsce, w którym rozpoznajesz, że ktoś pokazuje ci na zasadzie lustra twoje, twoje własne jakby procesy czy lekcje do przerobienia, a gdzie jest moment, żeby puścić i pozwolić tym y, ludziom odejść z twojej przestrzeni. Gdzie jest moment, żeby pozwolić, powiedzieć dziękuję, to już nie jest dla mnie. Więc kochani, tak jak ja teraz czuję rzeczywistość i dla osoby wrażliwej jest to bardzo ważne, żeby to usłyszeć, te granice stawiasz sam sobie. Te granice stawiasz sama sobie, to ty je wyznaczasz. Nie ma jakiejś reguły czy schematu zapisanego w kosmosie, gdzie jest powiedziane, gdzie jest ta granica, w której przebywasz. To ty ją tworzysz. To ty tworzysz te granice, na ile wpuszczasz lub wypuszczasz pewną energię ze swojego otoczenia, czyli z ludzi, z jakimi przebywasz, jak często przebywasz, na jakich zasadach tutaj przebywasz. Wiele lat zajęło mi, kochani, pojęcie tego, zrozumienie, bo, bo oczywiście ucząc się różnych rzeczy i czytając bardzo wiele różnych ciekawostek, badałam sobie ten temat granic. Więc kiedy zaczynasz budować siebie indywidualnie ze swoją duszą, tutaj trzeba bardzo wewnętrznego rozpoznania, gdzie są moje granice poprzez to, jak ja czuję ten świat. Nie ma jakiejś zasady, te zasady wyznaczasz sam sobie, wyznaczasz sama sobie. I tutaj jest wolność wyboru. I tutaj, kochani, też w tym wyborze tak naprawdę jest niezwykła odpowiedzialność i odwaga, bo decydujesz się myśleć samodzielnie. Decydujesz się jakby kreować swój świat samodzielnie jako istota przebudzona, więc decydujesz się sam wyznaczać sobie i innym te granice w oparciu o to, jak się czujesz. Więc tutaj następuje weryfikacja, na ile jesteś w stanie konfrontować się z tymi lustrami, które patrzą na ciebie, a na ile jest czas dla ciebie, żeby zintegrować te procesy, które w tobie pracują w zgodzie z tym, jak się czujesz. Nie idąc naprzód i rzucając się na wszystko tak, jakbyś, tak jakbyśmy chcieli przyspieszyć swój proces, który cały czas w nas się nieustannie zadziewa. Więc kiedy podążasz rzeczywiście drogą serca i takiego ułożenia się w zgodę ze sobą, ułożenia się ze swoją energią, wtedy, kochani, Jakby rodzaj takiego napierania do przodu zaczyna wygasać i cichnąć w nas, stajemy się bardziej zintegrowanymi istotami i potrafimy już łagodniej rozpoznać i nawet czasami nie musimy badać, gdzie są nasze granice, ale nasze ciało będzie nam mówiło, czy ono czuje się wygodnie, czy niewygodnie i czy ta wygoda, czy niewygoda jest dla nas jakby komfortowa, czy chcemy coś jeszcze poznać. Może być niewygodnie do pewnego momentu, ale być może coś tam jest do rozpuszczenia, więc intuicyjnie będziemy przeczuwali, jak energia przez nas pracuje. To są bardzo subtelne i bardzo naprawdę fascynujące momenty, kiedy zaczynamy poznawać siebie energetycznie tutaj, zaczynamy tutaj dostrajać się do otoczenia i badać nasze granice, badać to, jak tak naprawdę dusza tutaj pracuje w nas. Bo czasami to, jak myślimy, że odczuwamy świat, jest dalekie od tego, gdzie już jesteśmy energetycznie, bo z duszą możemy być bardzo już mocno osadzeni. Jednak zakładamy gdzieś tam w starych szufladkach swojej podświadomości, myślimy, że ciągle jeszcze mamy coś do przerobienia i czekamy na jakiś właściwy moment. Gdy tymczasem, żeby to przetestować i żeby zobaczyć, jak jest naprawdę, pojawia się tutaj zaproszenie, żeby wyjść do świata i przetestować i zobaczyć, spotkać się z tym lękiem, wyjść do świata, wyjść ze swoją prawdą, wyjść z tą swoją indywidualnością, z tą swoją szałowością, z tą swoją taką bardzo niepowtarzalną podróżą, jaką jest podróż przebudzonego człowieka, podróż z duszą, podróż kreatora, który tworzy coś z niczego. Kiedy siadasz ze sobą w swoim własnym pomyśle i tworzysz coś z niczego, tworzysz siebie na tym, co zostało przez ciebie rozpoznane, przeprocesowane, przemienione w tobie. I tworzysz tak naprawdę z niczego, gdzie tak naprawdę tworzysz ze wszystkiego, bo wszystko jest dla ciebie dostępne, więc jesteś tutaj pewnego rodzaju już na innym poziomie, kiedy wybierasz to, jak chcesz żyć, jak chcesz się czuć, jak chcesz być w tym życiu. Niezależnie od tego, czy tego doświadczasz na zewnątrz, czy nie, twój stan wewnętrzny, nieustannie budowany, w końcu odpowie zewnętrznymi okolicznościami. Więc takie zaproszenie do tego, żeby poznawać siebie w świecie i badać, jak te granice w nas pracują, cieszyć się tymi odbiciami lustrzanymi, które tutaj mamy i rozpoznawać w tym jakby swoje mistrzostwo, kochani, swoje wewnętrzne mistrzostwo, kiedy to ty decydujesz, gdzie wchodzisz, gdzie są twoje granice, ile możesz wziąć, ile chcesz zostawić, co jest dla ciebie do poznania, a co nie. To jest, to jest, kochani, fascynujące, dlatego że Tak jak ja teraz się, jestem <laughs> zafascynowana tym, co przechodzę ze sobą i duszą i patrząc na to, co już jest za mną i co było takie trudne na przestrzeni ostatnich lat, patrzę sobie, że to ja wybieram te lekcje, które mam do przerobienia i to, co już przerobione, zostało uzdrowione i mogę temu naprawdę podziękować. I to jest niezwykłe, że kiedy decydujemy się na drogę z duszą, to wszystko zaczyna jakoś inaczej płynąć. To wszystko zaczyna ina- nabierać innych barw. I nawet jeśli te wyzwania są i one będą na wielu różnych etapach naszego dnia, to jednak ich ciężkość już nie jest taka silnie odczuwalna i taka oddziaływująca jak w starym systemie. Więc zachęcam do tego, żeby otworzyć się na swoje mistrzostwo. Jak tutaj rozmawiam, jak następne nagranie, kochani, jak nagram, zrobię tutaj też, pokażę Wam, jak mi tutaj duszka rękami rusza, bo ona tutaj sobie rusza. Więc bardzo często pokazuje mi taki symbol. Ten symbol jest takim znakiem energetycznym, w którym jakby ta energia poprzez górne czakramy wylewa się do, przez, przez tutaj, przez czakrę korony do naszego systemu energetycznego, do naszego ciała, właśnie takim strumieniem do dołu. Więc w ten sposób tutaj operuję sobie moimi dłońmi i rzeczywiście następne nagranie będzie takie, w którym pokażę Ci, jak to tutaj gestykuluję sobie, bo bardzo lubię tutaj rękami operować w trakcie dzielenia się z Tobą wiedzą. No więc na czym to stanęło? Było o granicach, było o budowaniu swojego mistrzostwa, o odkrywaniu siebie w tym, o materializacji, o duchowości, o tym, w jakim etapie tutaj jesteś, rozpoznania tego autentycznie. I też, kochani, taka ciekawostka, jak jesteśmy tutaj w sobie, jak poznajemy siebie, czasami jest tak, że dusza zabiera nas takie, w taki jakby kokon inkubacji. Tak dzisiaj się zapytałam duszy, gdzie jesteś, a ona w inkubacji, więc rozpoznaję to jako rodzaj takiego kokonu, w którym ona mnie trzyma, gdzie na zewnątrz te kolektywne procesy trochę mnie omijają. Potrzebujemy troszkę teraz takiego czasu więcej dla siebie, takiego wewnętrznego jakby bycia w sobie, więc jest tutaj takie, taka ciekawostka do tego, żeby naprawdę patrzeć sobie na to, kiedy dusza chce pomóc kolektywnie w procesach, które zadziewają się wokół nas, bo często jest tak, że dusza wybiera rzeczywiście zaangażować się w tutaj pracę zbiorową, kolektywną, ale są etapy, w których bardzo potrzebujemy być w tej wewnętrznej inkubacji z nią i usiąść w tym naszym wewnętrznym świecie, żeby się w tym poznać. I tak naprawdę nic na zewnątrz cię tutaj nie omija, bo na wszystko jest właściwy czas. A ten moment, kiedy poznajesz się ze sobą, poznajesz się w sobie na nowo, odkrywasz siebie jakby ze swoją duszą i ona trzyma cię w tym swoim kokonie jak, jak, jak nowonarodzone dziecko, jest naprawdę niezwykły, więc jeśli odczuwasz coś takiego w swojej energii, jeśli czujesz, że jest taki etap, w którym jesteś pod szczególną ochroną i jakby coś i na zewnątrz świat ciebie nie dotykał, pozwól sobie na to, bo tutaj dusza pragnie pobyć z tobą trochę. Być może potrzebuje absolutnie twojej uwagi teraz, bo tak dużo się w tobie dzieje, że potrzebuje z tobą to przejść, przepracować i zbudować to sobie drogę do ciebie, zbudować sobie drogę poprzez właśnie dotarcie do twojego umysłu, przedarcie się przez tą podświadomość, przez te wszystkie tutaj zakamarki w podświadomości, żeby dotarła ta nowa informacja do twojego systemu, aby intuicja mogła bardziej w tobie się otworzyć, aby obudziło się w tobie jeszcze głębsze zaufanie do tego procesu, który zadziewa się w tobie tak naturalnie. Więc kiedy odczuwasz, bo być może i wyczuwam, że rzeczywiście wiele dusz jest teraz, kochani, w takim, w takiej inkubacji i to jest taka piękna energia, kiedy jesteśmy w tej miłości, w tej miękkości, tutaj, tutaj dzieje się uzdrowienie naszego ciała, naszego systemu nerwowego, dostrojenie do nowego. Więc pozwól sobie na to, żeby ułożyć się w tym, w matce ziemi się zanurzyć, przyjąć tą uzdrawiającą energię z pola ziemi i pozwolić sobie na to uzdrowienie w ciele fizycznym, żeby ten proces twojego poznawania się z życiem mógł zostać dopełniony na tym etapie, jaki jest teraz. Więc zakończam tutaj, kochani, tym pięknym akcentem pięknego dojrzewania w tym kokonie ze swoją własną duszą, ze swoim jestestwem, ze swoim byciem. Życzę Tobie. Do zobaczenia znowu w następnym odcinku. Pa, pa.